Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Red Boar Outdoors. Dzisiaj pokażę Wam, jak używać paciorków Rangersów.
Now I'm alive. In my cold wide world.
Dzisiaj pokażę Wam gadżet, który przydaje się w czasie wędrówek. Polega to na odmierzaniu paciorków. Nazywają się to Ranger Beads, czyli paciorki Rangersów, i służy to do odmierzania odległości, którą przeszliśmy. Paciorki Rangersów można zrobić samemu w domu. Prosta sprawa, trochę parakordu i na to nawlekliśmy łącznie 13 paciorków. Mamy 9 paciorków, które obniżają nam każde 100 metrów, które przeszliśmy, a następnie 10. paciorek i każdy następny tutaj odmierza nam całe kilometry. Ja swoje paciorki mam przyczepione do kompasu, także w czasie wędrówek, nawet w nieznanym terenie, mogę z łatwością sobie odmierzać dystans, który już przeszedłem. No ale teraz pytanie, skąd wiem, że przeszedłem 100 metrów? No i to trzeba sprawdzić i zmierzyć trochę wcześniej, co dzisiaj spróbujemy zrobić i pokazać Wam, jak to się robi. Dzisiaj jest ze mną mój pomocnik Magni. Cześć Magni.
Cześć.
Pomożesz mi odmierzyć 100 metrów?
Tak.
Będę potrzebował Twojej pomocy.
Tak.
A co Ty wiesz o paciorkach Rangersów? Coś wiesz?
To takie kostki do gry, ale do To są nie do gry, tylko do odmierzania 100 metrów.
100 metrów, tak? A liczyłeś, ile ich jest? <laughs> I jak przejdziemy 100 metrów, to co robimy?
13. Jeden odrzucamy.
Pokażesz? 100 metrów i jeden przesuwamy. I kolejne 100 metrów jak przejdziemy?
Drugi przesuwamy.
Bardzo dobrze. A jak wszystkie przesuniemy? To który wtedy przesuwamy, jak przesuniemy już wszystkie?
Ten.
Te mniejsze, tak? W sensie te z wyżej. I co to znaczy, że przeszliśmy ile?
100 metrów.
Nie, 100 metrów, a tutaj na końcu ile przeszliśmy? Jak jest jeden ten górny?
1000 metrów.
1000 metrów, bardzo dobrze, czyli jeden kilometr, super, bardzo dobrze.
Kilometr.
No to co? Zabieramy się za odmierzanie 100 metrów i pokażemy, jak sprawdzić i policzyć te 100 metrów w trasie, tak?
Jo.
Jo, <laughs> dobra. Najpierw musimy wytyczyć 100-metrowy odcinek. Nie mam ze sobą 100-metrowej miarki, żeby to sprawdzić, ale mamy 10-metrową, dlatego mam pomocnika. Odmierzymy 100 metrów i wytłumaczę Wam, jak policzyć sobie tempo chodu. Piątka.
To jest ta drogę?
Oczyszczał drogę. Bardzo dobrze oczyściłeś drogę. Mamy odmierzone 100 metrów. No i teraz należałoby policzyć, ile tych kroków, jakie tempo marszu jest. Zrobimy to w następujący sposób. Mamy linię startu i zaczynamy nasz marsz w tempie normalnego marszu. Tak jak zazwyczaj chodzimy. Zaczynamy od lewej nogi i za każdym razem, jak prawa noga dotyka ziemi, liczymy 1, potem 2, potem 3 i tak aż dojdziemy 100 metrów. Najlepiej wybrać sobie teren albo zróżnicowany, my tu mamy lekko pod górkę, potem jest lekko z górki, albo zmierzyć to 3 razy na drodze prostej z górki, a potem trzeci pomiar pod górkę i wyciągnąć wtedy średnią i ilość tych średnich wartości to jest na oko tempo, w którym chodzimy, czyli w jakim pokonujemy te 100 metrów. Wtedy na naszych paciorkach odmierzamy jeden paciorek w dół, ściągamy i wiemy, że to jest 100 metrów. Po kolejnych 100 metrach następny paciorek, aż dojdziemy do 1 kilometra. Jest to bardzo pomocne w czasie wędrowania w nieznajomych terenach, w nieznanych terenach. Możemy po prostu bardzo łatwo, łatwiej zorientować się, ile kilometrów przeszliśmy. Także polecam. Teraz policzymy, ile dwukroków nam wyjdzie. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. 56 dwukroków, tak bym to nazwał, od 0 do 100 metrów. I po 56 dwukroku przesuwamy na naszych koralach jeden paciorek w dół. 100 metrów. Po przejściu 56 dwukroków wiemy, że przeszliśmy około 100 metrów. Są to wartości orientacyjne i idąc, podróżując w terenie, szczególnie w nowym, łatwiej się nam zorientować, że przeszliśmy, jaką odległość przeszliśmy. Dlatego po przejściu 56 dwukroków możemy opuścić jeden koralik na dół. To jest nasze 100 metrów. Po kolejnych 56 dwukrokach wiemy, że przeszliśmy kolejne około 100 metrów. Mamy 200 i tak aż przejdziemy 900 metrów. W tym momencie po przejściu 900 metrów, kolejne 100 metrów, które przejdziemy, zaznaczamy już koralikiem jednym z tych wyżej usytuowanych. Jest to nasz 1 kilometr, czyli 1000 metrów. Wtedy te dolne koraliki wracają na górę. O tak. I idziemy dalej. Odmierzamy kolejne 56 dwukroków, czyli 100 metrów, 200 i jak przejdziemy całe 900, kolejny kilometr, kolejny koralik w tej górnej części. Jest to bardzo fajny gadżet, który pozwala nam i ułatwia nam zorientowanie się w dystansie, który przeszliśmy. Ja mam przyczepiony akurat do mojego kompasu. Można przyczepić sobie do plecaka. W czasie marszu, w czasie wędrówki łatwiej jest odmierzać te nasze koraliki, te nasze paciorki.
Także polecam. W opisie będzie link, jak zrobić takie paciorki Rangersów, żebyście może wykorzystali to w kolejnej swojej wędrówce. A teraz zmierzymy, ile dwukroków potrzebuje mały człowiek, żeby przejść 100 metrów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 105, 105 krok za linią. 105, 105, dobra, piątka. Super poszło. Magni, potrzebujesz 105 dwukroków, żeby pokonać 100 metrów. Zapamiętasz 105? Jak zapiszemy? <laughs> Dzięki, to byłoby na tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. <laughs> Przy leśnym dukcie znaleźliśmy szałas. Gotowy szałas. Chyba zrobimy tu przerwę. Co ty na to? Zrobimy tu przerwę? Co tam, Magni, będziesz próbował?
Takich liści jakby uszawkę.
To są młode pędy sosny. Spróbujesz?
Mhm. No to tak.
Jak smakuje? Jaki smak ma? Słodki, kwaśny, gorzki? Co?
Wodocytrynowy.
Wodocytrynowy smak? No, wodocytrynowy. Magni, zobacz, co znalazłem.
Wow. Poziomki.
Poziomka! Zobacz, nie spodziewałem się, że będą poziomki tak szybko. Patrz. Ta jest dla ciebie. Proszę. Dieta leśna. <laughs> Dobre?
Mhm.
To jeszcze sobie zerwij.